Hejka, z tej strony Kondyss. Dzisiaj zajmiemy się najprostszym i najmniej wymagającym startem w Diablo 2. A więc Nekromantą. W tym poradniku będziemy zajmować się wariantem przywoływacza. Wersja pod kości, czyli castera, jest równie mocna, a nawet szybsza, ale za to o wiele bardziej wymagająca i skomplikowana. Zostawimy ją sobie na kiedy indziej. Osobiście myślę, że poradniki już na wersji zremasterowanej będą nawet lepsze do oglądania. Ale wróćmy do naszego summonera. Nie jest to najszybszy zawodnik do gry, ale jednak na początek ciężko znaleźć coś łatwiejszego i tak mocnego. Jeśli ktoś przeraził się zmianami drzewka u Paladyna, wymagającymi słowami runicznymi i ciągłym ryzykiem podczas walki twarzą w twarz z wrogiem, to coś dla niego. Nekromanta potrafi przejść całą grę praktycznie bez myślenia. Jest to też idealna postać jako wprowadzenie do gier hack and slash. Nekromanta bowiem nawet wymaga od gracza, aby przechodzić spokojnie akty i wbijać jak najwyższy poziom. Z każdym dodanym punktem w drzewku nasze przywołańce dostają ogromny bonus. Jeśli będziemy za bardzo przejść do przodu, jest duża szansa, że będą po prostu umierać w starciu z wrogami. Dodatkowo nie zyskują one bezpośrednio bonusów z tego, jak dużo obrażeń zadaje nasza broń, albo jak dużo odporności ma nasza zbroja. Zazwyczaj więc nawet nie musimy się aż tak martwić o ekwipunek. Zacznijmy więc levelować naszą postać. Na samym początku skupiamy się, aby wziąć jeden punkt w przekleństwo, dwa punkty w szkielety, dwa w mistrzostwo, a na szóstym poziomie wybieramy golema. Jest tutaj trochę taki miszmasz, ale później sprawa się trochę ułatwia. Wybieramy cały czas dodatkowe punkty w szkielety, aż nie uzyskamy tam 15 punktów. Przy okazji, jak będziemy szli na Duriela, bossa drugiego aktu, dodajemy jeden punkt w żelazną dziewicę. Jest jeden trik, który pozwala praktycznie strywializować tę walkę. Przeklinając żelazną dziewicą Duriela i ciągle wskrzeszając golema, jesteśmy w stanie sprawić, że boss sam się zabije przez obrażenia z cierni. Na pierwszy raz może być to troszkę trudne, ale wymaga jedynie odpowiedniego używania mikstur many. Nie bójcie się wrócić do miasta, kiedy się skończą. Kiedy osiągniemy już 15 punktów w szkielety, należy zacząć je wzmacniać. Dajemy punkty w mistrzostwo, wybierając jedynie wyssanie życia i krwawego golema po 18 poziomie. Później to dopiero na 29 i 30 skupimy się, aby dodać jeden punkt w szkieleta maga i wskrzeszenie. Te dwa przywołańce będą na razie dosyć słabe, ale zawsze to jakiś dodatek. Zróbmy teraz króciutki przerywnik na temat ubioru naszej postaci. Oczywiście, nie opłaca nam się spędzać wieków szukając ulepszeń u sklepikarzy, ale jest to zawsze jakaś opcja. Już Akara w pierwszym akcie może nam dać różdżkę plus 3 do szkieletów. Druga opcja, którą osobiście bardziej lubię, to tworzenie losowych przedmiotów w kostce. Na tym etapie gry powinniście mieć już kostkę oraz sporo nadkruszonych klejnotów. Umieszczając dowolny niebieski przedmiot bez gniazda, czyli w naszym przypadku najlepiej różdżkę lub spreparowaną głowę, wraz z trzema nadkruszonymi klejnotami tworzymy recepturę dodającą gniazdo do przedmiotu. Poza tym powoduje, że przedmiot losuje wszystkie swoje właściwości.
Możemy dzięki temu zdobyć naprawdę potężne rzeczy, poza tym cieszyć się, że sami je wylosowaliśmy. Nawet jeśli przedmiot będzie słaby, zawsze możemy po prostu go sprzedać za o wiele większą ilość złota niż kupiliśmy u sklepikarza. Pamiętajcie, że sprzedawcy dalszych aktów mogą dać wam więcej za ten sam przedmiot. Patrząc na resztę itemów, zrobiłbym w zbroi słowo runiczne Tal Eth, a pozostałe rzeczy aż tak mocno nas nie obchodzą. Nekromantą najlepiej według mnie przejść na koszmar na 40 poziomie. Powinniśmy już wtedy mieć dodane 15 do mistrzostwa szkieletów oraz wybrane wszystkie pomniejsze rzeczy, które mogą nam się przydać. Klątwy, takie jak zmniejszenie odporności czy zniedołężenie, są przydatne, więc polecałbym po prostu wybrać tam po jednym punkcie i pamiętać, że w razie czego są w naszym arsenale. Dodatkowo przyda się też jeden punkt w odporności dla przywołańców, aby nie dostawały tak mocno w kość od obrażeń z żywiołów. To, kiedy wybierzecie żelaznego golema, też zależy od was. Ma on znacznie więcej zdrowia od krwawego, więc poleciłbym to zrobić prędzej czy później. Żelaznego golema ożywia się z przedmiotu upuszczonego na ziemię, więc też może dzięki temu być bardzo mocny. Ciekawą sprawą jest to, że otrzymuje on aurę, jeśli właśnie użyliśmy go na przedmiocie dającym jakąś aurę. Na przykład z takiego olśnienia. Uważałbym jednak, ponieważ śmierć golema oznacza utratę tego przedmiotu na zawsze. No i w sumie myśląc o koszmarze, można zacząć przejmować się przedmiotami. Jeśli oglądaliście poradnik Paladyna, to część z tych itemów może wam się wydać znajoma. W związku z tym, że nasz build otrzymuje ogromne bonusy za każdy poziom, to tak samo przedmioty dające plus do zdolności będą naszymi przyjaciółmi. Skupiłbym się, aby u Larzuka zrobić duch w mieczu oraz na spokojnie znaleźć bazę do wiedzy w hełmie. W związku z tym, że nie jesteśmy w stanie zdobyć tarczy z 4 gwiazdami aż do piekła, naszym wyborem będzie przysięga starożytnych. Jeśli macie szczęście i znajdziecie dobrą spreparowaną głowę, możecie w niej zrobić rym, czyli Shael Eth. Jeśli ktoś nie wiedział, to właśnie jest to przydatna informacja. Te główki nekromanty liczą się jako tarcze i jesteśmy w stanie zrobić w nich słowa runiczne. Problem jest jedynie taki, że posiadają maksymalnie 2 gniazda, więc mocno ogranicza to nasz wybór. Ale jeśli na przykład znaleźlibyście jakiś genialny biały przedmiot, na przykład plus 3 do szkieletów, plus 3 do maestrii, zawsze możecie właśnie na tym użyć Larzuka, aby zagwarantować 2 gniazda. Takim przygotowaniem przejście koszmaru to tylko kwestia czasu. Tak samo tu, nie bójcie się spokojnie levelować i czyścić lokacje nawet po kilka razy. Zauważycie też, że już mniej więcej w połowie wmaksujecie szkielety i mistrzostwo. W tym momencie dodałbym punkt w eksplozję zwłok, żeby w razie czego mieć dodatkowe źródło obrażeń. Następnie należy ulepszyć wskrzeszenie. Po osiągnięciu tam 10 punktów, lepiej zacząć maksować wybuch zwłok. Każdy poziom daje tam większy obszar działania, co powoduje, że przy 20 rozdanych punktach możemy robić skuteczne reakcje łańcuchowe zabijające całe paczki wrogów. Powoduje to, że nekromanta zyskuje też bardzo przyjemne obrażenia obszarowe.
W sumie na piekle wychodzi też, dlaczego nekromanta należy do najprostszych postaci. Nie musi on zupełnie martwić się przeciwnikami z odpornościami na jakikolwiek typ obrażeń. Odporności fizyczne? Wystarczy rzucić klątwę przekleństwo. Jeśli to nie wystarczy, wskrzesimy parę stworków atakujących od ognia czy innego żywiołu i one nam załatwią sprawę. Nekromanta pod przywołańca to po prostu taki żółw, który wygrywa wyścigi z innymi poprzez wolę walki i brak potrzeby zatrzymywania się. Mam nadzieję, że dacie mu szansę, ponieważ im więcej się nauczycie nim grać, tym też będziecie szybsi i efektywniejsi. Ja lecę od razu zabierać się za kolejny film, więc mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i baba. Hejo, papa.